Kochani moi, mam nadzieję, że wszyscy jesteście w dobrym zdrowiu i że tam ten Pan Bóg trzyma was w opiece. Dzisiaj sobota, Wielka Sobota. No u mnie wielkie sprzątanie, zawsze w sobotę sprzątam, dzisiaj troszeczkę dokładniej, no jutro Wielkanoc, ale przy okazji usiadłem sobie na kawkę odpocząć i tak no przyszło mi na myśl, że przecież trzeba coś nagrać i tych parę minut spędzę z wami, ponieważ <laughs> no, byłem w podróży, <laughs> jak niektórzy wiedzą zapewne, w długiej podróży z Polski tutaj do Stanów Zjednoczonych. No i takie niektóre rzeczy się nasuwają na myśl, tak, no, tak jak mówię, tak jak przychodzą do głowy, tak wam opowiadam. No i jedna jest ciekawa, bo tak mnie dręczy właściwie już od dziesiątek lat takie przemyślenie jedno <laughs> i się ciekawy jestem, co wy pomyślicie na ten temat, jak wam opowiem, no co się stało w tym samolocie, trywialna rzecz. Nic specjalnego, ale ciekawe, bo po prostu mnie to troszeczkę fascynuje, jak to, no tak etycznie powiedzmy, znamy jeszcze to słowo etyka? Jest, <laughs> istnieje coś takiego jeszcze, no to ze strony etycznej. Tak pomyślałem, że zapytam się was może, albo wam powiem moją opinię, a możecie mnie wtedy skrytykować fajnie. A to się przyczyniło do tego, bo dwie rzeczy tego samego pokroju w samolocie się wydarzyły i potem wspomniałem to mojemu synowi, jak już przyjechałem tutaj, i on mi przypomniał, że to w Nowym Jorku w tych ekspresowych autobusach takie same są wydarzenia jak tego samolotu. No i przechodzę <laughs> do sedna sprawy. Chodzi o rozkładane siedzenia. No ci, co latają, to wiedzą, jak daleko te siedzenia się potrafią rozłożyć. Ci, co latają tymi dużymi, jet, tymi, no to jak się zapomniałem, <laughs> te duże linery nasze nazywają największe, no to wiecie, jak mało jest miejsca z tyłu dla pasażera, żeby siedzieć. No a to siedzenie tak się rozkłada dosyć, dosyć daleko. No więc rozkładając siedzenie w tył, no wchodzimy troszeczkę w tą areę, w to miejsce, gdzie ten człowiek z tyłu, no, żyje. Przez te 8, 9, no 9,5 godziny powinien być lot ze Stanów do Nowego Jorku. Także dosyć długo i siedzieć w tej ciasnocie to nie jest takie <laughs> najfajniejsze. No i co się stało pierwsze? Starszy człowiek, który koło mnie siedział po 80, no, miał troszeczkę rzeczywiście niewygody nawet wstawać, a już nie mówiąc o wychodzić z tego środkowego siedzenia, chociaż siedzenie obok było puste. Gdyż jego małżonka nie dostała się <laughs> na lot, no muszę wam opowiedzieć, okazało się, że jak przyjechali na lotnisko, to jej paszport wyszedł, a jego nie, także on <laughs> poleciał, a ona została w domu, no i było wolne siedzenie obok. Ale pomimo tego, że to siedzenie od korytarzyka było wolne, on dalej miał kłopot wstać i wyjść. A szczególnie wyjść, gdyż osoba przed tym pustym siedzeniem rozłożyła oparcie całkowicie należące.
No więc miejsca miał malutko i mówię, człowiek młody i zgrabny, to zapewne nie miałby żadnego kłopotu. Człowiek w moim wieku, no, niewygodnie, ale by się wyszło, a w jego wypadku ciężko było się podnieść, a już zdecydowanie przesmyknąć pomiędzy tym oparciem tam, o tym siedzeniem, a tym rozłożonym oparciem z przodu. Więc on na cały głos, chyba specjalnie, żeby ta osoba z tyłu usłyszała, kilka razy zwrócił uwagę taką, no niby do mnie, ale chyba bardziej do tej osoby, jak to jest niekulturalnie nie poszanować starszego człowieka i nie zostawić mu miejsca, żeby mógł wyjść i wejść. No i tak się zastanowiłem, że to nie jest, no z mojego punktu widzenia, no nie jest niby etyczne zająć komuś miejsce, niby etyczne, bo nie wiem, czy to, no skoro nam dają to miejsce, to dlaczego mamy go nie użyć, prawda, żeby się rozłożyć. Jeżeli mamy te ponad 9 godzin i chcemy się przespać, no dlaczego mamy się nie rozłożyć? No, a z drugiej strony, czy jest to nieetyczne, żeby zająć miejsce temu drugiemu człowiekowi? No właśnie, tu jest to pytanie, co kto myśli. Myślę, że jest nieetyczne powiedzieć tak do tej osoby z przodu, nie wprost, nie poprosić, żeby się troszeczkę podniosła, bo można. Po prostu powiedzieć troszeczkę, jakby tak pani czy tam pan podniósł to siedzenie, bo nie mogę wyjść. Jestem starszy. Ta osoba nie ma z tyłu oczu, nie musi pamiętać, kto siedzi z tyłu i nie musi wiedzieć, ile miejsca zajęła. I myślę, że to nie jest wina tej osoby z przodu, że ten starszy człowiek no, miał kłopoty z tym wstawaniem i wychodzeniem. Także to jest taka moja opinia. I druga rzecz się stała w ciągu tego samego lotu i tak samo w tych rzędach przede mną. Także tu byłem świadkiem z pierwszej <laughs> ręki, widziałem, co się dzieje. Osoba w środku siedząca teraz tuż przede mną czytała książkę, zdaje się. Tak wyglądało i miała rozłożony ten stolik. Na tym stoliku książka leżała i teraz to jest już tak w ciągu lotu dosyć, dosyć daleko, także wszyscy już w miarę śpią, bo tam drzemią, czy światła są przygaszone, czy tam oglądają telewizję, co by nie robili. No ale w tym momencie ten człowiek przed nią zdecydował się rozłożyć właśnie to oparcie całkowicie do tyłu. I rozkładając to oparcie, oczywiście wszedł w tą, no tu, gdzie ona siedziała, tak dosyć blisko do niej to siedzenie dosięgło, tak trzeba przyznać, że blisko. Ale wiecie, jej reakcja na to była bardzo, ja bym nazwał nawet agresywna. I teraz właśnie jest pytanie, no co jest bardziej etyczne, czy ten człowiek z przodu nie powinien się rozkładać, wiedząc, bo to wiemy zazwyczaj, jak daleko sięgamy, czy jak to wchodzi w czyjąś strefę, czy jej ten nagły taki wybuch, bo to był wybuch, niby nic nie powiedziała, ale zaczęła tak ciężko oddychać i dwoma dłońmi i kolanami zaparła po prostu się na ten fotel tak, że go popchnęła tego człowieka do przodu praktycznie. No, czyli tak siłowo i takim jakimś takim wyduszonym z siebie jakby bólem z piersi <laughs> zareagowała na to rozłożenie. No wyglądało to dziwnie, powiedzmy, <laughs> dziwnie, że ktoś tak może nerwowo i agresywnie zareagować. No i byłem ciekawy, co dalej będzie. I człowiek z przodu zrezygnował z tego i złożył siedzenie dalej do przodu. Także nie zareagował, nic nie powiedział, tylko cofnął się do pierwotnej pozycji. No tak mówię o tym, bo w sumie to no, ja staram się myśleć o tych ludziach z tyłu, ale nie dałbym rady siedzieć w takiej pozycji upright po angielsku, czyli takiej całkowicie złożonej. 9,5 godzin to nie jest możliwe, żeby chociaż troszeczkę się nie rozłożyć, a ja jestem wysoki, nie mogę się tak zsunąć za bardzo na siedzeniu, bo nie mam gdzie tych nóg tam za bardzo włożyć. Pod spód trochę tam, ale te kolana gdzieś muszą iść, no wiecie, to nie jest za wygodnie. To w moim wypadku ja zazwyczaj rozkładam siedzenie, ale troszkę. Tak może do połowy, tak żeby to było, no te plecy chociaż trochę rozprostowane były, a tam żeby za bardzo taki kompromisowy <laughs> rozwój. Nigdy mi nikt nie zwrócił uwagi, chociaż lecąc w stronę Polski, ten ktoś z tyłu stuknął parę razy mi w to siedzenie. Nie wiem, czy specjalnie, żeby mi dać znać, że jestem rozłożony, czy po prostu przypadkowo. Także oczekiwałem, że tam będzie więcej, może to bym po prostu wymienił grzecznie parę słów, czy tam przeszkadzam, czy nie. Ale nie, przestało być to pukanie z tyłu, czy popychanie, bo tam może w siedzenie ktoś wkłada, może w kieszeń, czy coś, no nie jestem pewien. Zanim zacznę rozmowę z kimś, tak pomyślałem, upewnię się, że niewygodnie jest, ale przestało to pukanie być, czy to popychanie i tak doleciałem spokojnie. No ale ogólnie, no, co myślicie, skoro linie lotnicze pozwalają nam się rozłożyć, dlaczego mamy nie użyć tego? Dlaczego nie mamy być w pełni wygodni? No, ta osoba z tyłu, oczywiście zabieramy jej miejsce, no niestety jedyne wyjście jest rozłożyć swoje siedzenie dalej do tyłu. I wtedy odzyskujemy to miejsce. No, wchodzimy w następnego człowieka, w jego znowu miejsce, no ale to tak niestety wszyscy takie same mają prawo, zapłacili za ten bilet i za to miejsce i chyba powinni móc je użyć. Można poprosić. Tak jak powiedziałem, ten starszy człowiek powinien może poprosić, ta kobieta zamiast pchać, powinna poprosić, że no, nie mam miejsca, czy mógłby pan tak do połowy albo w ogóle nie rozkładać się. Zamiast takiego agresywnego oddziaływania jak pchanie czy kopanie tylnego siedzenia, niesmacznie to było. Dlatego tak mówię o etyce. No, może etyka z przodu tego człowieka nie 100% jest taka, ale tej osoby z tyłu kopiącej i pchającej jest bardzo nieodpowiednia. Tak samo tego mojego starszego pasażera z starszym wiekiem, który no, też mógł odezwać się bezpośrednio do tej osoby z przodu, zamiast rzucać takie głośne komentarze, że nie szanujemy starszych ludzi, bo on nie może wyjść z siedzenia. No, takie, <laughs> no, cały program nagrywam o tych siedzeniach, ale to jest ogólnie mówiąc o etyce człowieka i o myśleniu o drugim człowieku, jak gdzieś jesteśmy i jak się zachowujemy i jakie to ma wpływ na kogoś innego. I to tak w tym większym aspekcie przyszło mi po prostu na myśl, nie wiem dlaczego w tą Wielką Sobotę <laughs> takie rzeczy mi chodzą po głowie, a kiedy to wspomniałem rozmawiałem z moim synem, no to właśnie on mi przypomniał, że bo ja Do Manhattanu rzadko jeździłem autobusami, a on jeździ ciągle. To w tych właśnie tych pospiesznych takich autobusach, express buses, są też te siedzenia rozkładane i są bardzo podobne sytuacje. Po prostu się wchodzi w czyjeś miejsce i jest im niewygodnie, albo niewygodnie wstać, albo wyjść, albo... I są też podobne reakcje właśnie, albo popychanie tych siedzeń, albo coś tam, jakieś narzekanie, czy wzdychanie ciężkie, czy no przeróżne sytuacje <laughs> właśnie związane ze zwykłym siedzeniem. Także nie wiem, czy te linie to źle rozwiązały, czy to my ludzie po prostu nie dajemy sobie rady ogarnąć tych sytuacji, tak jak mówię, tych etycznych i tego myślenia o drugim człowieku troszeczkę, może troszeczkę więcej niż powinniśmy. No, możecie napisać tam w komentarzach, co myślicie. Tak jak powiedziałem, <laughs> ja uważam, że do połowy jest ok. Jak nikogo nie ma z tyłu, całe można rozłożyć. Ale jak ktoś chce całe rozłożyć, to jednak nie można mu zabronić. Tak mi się wydaje. <laughs> Niestety. Niektórzy, tak jak ja, mam kłopoty z kręgosłupem. Dla mnie to może być newralgiczne, żeby się rozłożyć i nie mieć tych bólów pleców, bo potem ja, no przyznam się, że po tym locie też mam trochę kłopoty z plecami i z kolanami. Nie miałem bóli już bardzo dawno, ale <laughs> wróciły mi. No, nie płaci się czasami za niektóre rzeczy. No nie narzekam za bardzo, tak jak mówię, nie rozkładam za daleko siedzeń. Ale po prostu no, taki temat mi przyszedł, tak pomyślałem na tle tych <laughs> bzów moich kwitnących. Chciałbym, żebyście poczuli ten zapach, bo to jest boski zapach i no i ptaszki dzisiaj ciszej, troszkę rano śpiewały bardzo głośno, nie wiem, czy nie zwróciłem uwagi, czy teraz śpiewają, ale tak na tym tle, no chciałem wam życzyć wszystkiego najlepszego jeszcze raz, już wymieniliśmy chyba ze wszystkimi sobie życzenia, no ale jutro ta święto wielkanocne, to no oczywiście przede wszystkim zdrowego święta Wielkanocy i no spokojnego, żeby to było jak najprzyjemniejsze, no i w gronie tych ludzi, co was kochają, wiecie, bo to bardzo ważne jest mieć kogoś bliskiego, kto was kocha i żeby mieć kogo pokochać. Także czy to jest, tak jak mówię, partner, partnerka, rodzina, mama, tato czy dzieci, <laughs> no życzę wam właśnie takiego kochanego tej niedzieli wielkanocnej i tego jajka wielkanocnego. Także wszystkiego dobrego. I no na tym kończę taką pogadankę krótką <laughs> na temat rozkładania siedzeń i etyki ogólnej. No nie wiem, tak jak zawsze mam zawsze wątpliwości, czy te moje pogadanki to tam mają wartości jakieś, czy kogoś zainteresują, no ale chyba tak, bo coraz więcej ludzi ogląda i bardzo mi jest z tego względu miło i bardzo dziękuję za wasze wszystkie te miłe komentarze, bo to pomaga, żeby wyjść właśnie, żeby się uśmiechnąć do was tak, no bo przyjemnie mi jest. No, <laughs> dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo <laughs> wszystkim za to, co piszecie i mówicie i że oglądacie, bo mam powód, żeby wyjść tutaj, posiedzieć, pogadać sobie. <laughs> No, do następnego razu wszystkich <laughs> całuję serdecznie. Jeszcze raz wszystkiego dobrego na te nasze święta wielkanocne.